We're in a period of crisis today.
Obecnie znajdujemy się w okresie kryzysu.
We're in an evolutionary crisis.
Przeżywamy kryzys ewolucyjny.
We tend to think that the crisis is this virus that's been let loose in the world.
Mamy tendencję do sądzenia, że kryzysem jest wirus, który został uwolniony na świecie.
The crisis is really climate change and species extinction.
Tak naprawdę kryzysem jest zmiana klimatu i wymieranie gatunków, których w przeszłości było pięć.
And there have been five major extinction events in the past. We're in the fifth right now.
Obecnie jesteśmy w trakcie piątego.
The previous one was sixty-five million years ago when a meteorite hit the Earth and wiped out ninety-nine percent of the species.
Poprzednie miało miejsce sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, kiedy to meteoryt uderzył w Ziemię i wytrzebił dziewięćdziesiąt dziewięć procent gatunków.
But this extinction event is man-made.
Obecne wymieranie jest jednak spowodowane przez człowieka.
It's being caused by our abuse of the planet, our unecological uh, lifestyles, by our predatory relationship with the Earth, by the fact that we think that everything in the planet belongs to us instead of our being the stewards of the planet.
Jest ono wynikiem naszego nadużywania planety, nieekologicznego stylu życia, naszych drapieżnych relacji z Ziemią i faktu, że uważamy, że wszystko na planecie należy do nas, zamiast być jej zarządcami.
Ebola is an excellent example of that.
Ebola jest tego doskonałym przykładem.
The Ebola virus was contained in a small ten acre forest in Africa.
Wirus Ebola zlokalizowany był w małym dziesięciohektarowym lesie w Afryce, a kiedy las ten został wycięty, opuścił swój ekosystem i wywołał pandemię, która na szczęście została w dużej mierze opanowana.
And when this forest was logged, was cut down, it left its ecosystem and created a pandemic that luckily has been pretty much contained.
Ale pamiętajmy, że w przypadku takich kryzysów ewolucja zawsze miała miejsce.
But remember that evolution always happened with crises like these.
Że jeśli spojrzymy na ludzkie D N A, to okaże się, że nawet dziewięćdziesiąt siedem procent ludzkiego D N A to tak zwane śmieciowe D N A.
That if you look at human D N A, ninety-seven percent of human D N A is called junk D N A. But what it is, it's really the fossil history of all of the viral epidemics that we have lived through, including the Black Plague, the small, it's all encoded in our D N A because we're the survivors.
W rzeczywistości stanowi ono skamieniałą historię wszystkich epidemii wirusowych, przez które przeszliśmy, w tym epidemii czarnej ospy i dżumy. Wszystko to jest zakodowane w naszym D N A, ponieważ to my przetrwaliśmy.
So this is simply another evolutionary experiment.
Zatem jest to po prostu kolejny eksperyment ewolucyjny.
Now, the indigenous people called this the Pachacuti, the end of time, the end of a species, the end of, of humanity as we have known it.
Obecnie rdzenni mieszkańcy nazywają to Pachacuti, końcem czasu, końcem gatunku, końcem ludzkości, jaką znamy. To koniec Homo sapiens.
It's the end of Homo sapiens. But they predicted the dawn of a new human called Homo luminous.
Lecz przewidzieli oni nadejście nowego człowieka, zwanego Homo luminous.
But that didn't mean that you were gonna wake up one morning and suddenly be glowing in the dark.
Nie oznacza to jednak, że pewnego ranka obudzisz się i nagle zaczniesz świecić w ciemności.
You were not gonna become enlightened overnight.
Nie staniesz się oświecony z dnia na dzień. Oznacza to, że trzeba było przejść przez alchemiczny proces transformacji.
It meant that you had to go through the alchemical process of transformation.
Trzeba było stać się nowym człowiekiem, który posiada nowy kodeks etyczny, a nawet nowe fizyczne ciało.
You had to become a new human that had a new code of ethics and even a new physical body. And we're not gonna look any different.
Nie będziemy wyglądać inaczej.
It's just gonna be a more resilient, virus-proof, disease-proof physical body that ages and heals and dies differently.
Nasze ciało fizyczne będzie po prostu bardziej odporne na wirusy i choroby. Będzie się inaczej starzeć, leczyć i umierać. I to właśnie jest nasze dzisiejsze zadanie, aby stać się częścią tego ewolucyjnego eksperymentu.
And this is really our task today, is to be part of this evolutionary experiment.
Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.